Kolejny krok to kombinacja taneczna, którą będziemy tańczyć do muzyki. Zaczynamy w podskokach. Ręce skosem raz, dwa, trzy, drugi skos cztery, koła rękami w przeciwną stronę pięć, sześć, prawa u góry i w drugą siedem, osiem, czyli lewa do góry. Pokazuję z podskokami, jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dalej prawą nogę y, staramy się jak najbardziej prosto dać w górę. Raz, dwa, trzy, cztery. Mhm. Dalej jeden obrót w prawą stronę, pięć, sześć i w dół siedem, osiem. Dalej takie pajacyki będą, e, jest tak, raz, zginam lewą nogę z tyłu i prawą rękę daję do nogi, dwa, naskok trzy i teraz prawą nogę zginam z tyłu, lewą rękę daję do stopy, pokażę szybciej, jest raz, dwa, trzy, cztery, szasę w prawą stronę na prawą nogę, pięć, sześć i skok w lewą stronę, siedem, osiem. Dalej przeskoki z prawej strony i z prawej na lewą jest raz, dwa, czyli popatrzcie, jeżeli przeskakuję na prawą stronę, prawa ręka jest z przodu, lewa do boku, w drugą stronę. Trzy, cztery, obracam się lewym ramieniem do przodu, dwa naskoki, pięć, sześć, jest siedem, osiem, czyli lewa, ręka, lewa noga do góry, ręce starają się złapać stopę.